Cera sucha, cera odwodniona. Czy to to samo, czy to podobne? Jak postępować z jedną i drugą? To jest dzisiaj nasz temat. Witajcie. Myślę, że jest on naprawdę istotny. Właściwie to typem cery jest wyłącznie cera sucha. Cerą odwodnioną może być każdy typ cery, jeśli doprowadzimy do jej stanu zwanego właśnie odwodnieniem, czyli odwodniona może być również tłusta cera. Można też powiedzieć tak, że sucha cera to typ cery i taka cera może być zdrowa i później oczywiście odpowiednim protokołem pielęgnacyjnym możemy jej pomagać, bądź jeśli jej nie pomożemy, to może ta jej suchość stanowić dyskomfort. Natomiast cera odwodniona jest wynikiem jakiegoś błędu. Tutaj nie wchodźmy w żadne poczucie winy, ale czy błędu pielęgnacyjnego, czy warunków na przykład pracy. No właśnie, zacznijmy sobie od cery odwodnionej w takim razie. Jest to cera, która daje często efekt ściągania, szczypania i czy jest typem cery suchej, czy na przykład tłustej bądź mieszanej, potrafi dawać też takie suche, nieprzyjemne wykwity, troszeczkę podobne do łuszczycy czy do egzemy. Bardzo nieprzyjemna sprawa. Cera odwodniona powstaje, no właśnie, nie sprzyjają jej na pewno klimatyzowane pomieszczenia. Nie sprzyja jej okres zimowy, kaloryferowy. Niestety ja też kocham pływać, ale na przykład intensywne treningi w basenie chlorowanym też mogą kondycję cery pogarszać. Rzeczywiście jest tutaj też kwestia picia odpowiedniej ilości płynów i odżywiania, to jest zawsze istotne, ale też i niewłaściwej pielęgnacji. I tutaj musimy sobie powiedzieć, że zaczynamy tak naprawdę od wewnątrz. Cera może być odwodniona także dlatego, że od wewnątrz nie dostaje odpowiednich substancji odżywczych. Wśród nich na pewno gwiazdą jest D3 i omega-3, ale też bardzo ważny będzie kolagen z siarką MSM, które będą dodatkowo działały antyzapalnie na te zmiany. Także tutaj uzupełnienie poziomu kolagenu, zresztą dla obydwu cer, będzie rzeczą zupełnie, zupełnie kluczową. Kolejna rzecz to mycie. I tutaj my nadal popełniamy często wiele błędów. To znaczy staramy się zmyć zbyt drastycznie zanieczyszczenia z siebie, podczas kiedy powinnyśmy bardzo, bardzo szanować płaszcz hydrolipidowy, bo on właśnie przed tym odwodnieniem, przed przeznaskórkową utratą wilgoci nas chroni. I tutaj wszystko, co jest perfumowane sztucznie, wszystko, co zawiera agresywne konserwanty, wszystko, co zawiera myjące środki powierzchniowo czynne, jest tak naprawdę nie do przyjęcia dla cer odwodnionych, ale także o suchych powiem dalej, ale tutaj możecie pewnie Panie zgadnąć, że będzie analogicznie. Więc tutaj będziemy sobie stosowały olejki micelarne, bezzapachowe, to bardzo ważne, takie na przykład jak ambrozja do mycia i do makijażu. I nie bójmy się, nie myślmy, że ta forma taka olejowa, czyli, ale to jest olej emulgowany, duża różnica, że ta forma oznacza, że nie domyjemy, wręcz przeciwnie, tutaj micele przyciągają te tłuste zanieczyszczenia i wymywają je bardzo, bardzo dokładnie z porów. Kolejna rzecz, o której cera odwodniona nie ma prawa zapomnieć, to tonizacja. Tonizacja może być bardzo prosta albo może być razem z serum. My tutaj wybraliśmy tę drugą opcję, żeby dostarczyć też jakby kolejnej już dużej dawki odżywienia także i łagodzenia dla skóry, ale nawet jeśli nie używacie preparatu tak zaawansowanego, to tonik, ale koniecznie nieperfumowany i koniecznie o bardzo dobrym, delikatnym składzie. To jest dla cery odwodnionej absolutna, absolutna konieczność. Jeśli chcemy zadziałać bardzo prosto, czyli nie kupować jakichś licznych serum, o tych serum ja za chwileczkę powiem, to naszym najlepszym przyjacielem będzie kwas hialuronowy 5%. I taki kwas możemy dodawać do swoich ulubionych, bezzapachowych specyfików, choćby kremów, jeśli mamy jakieś ukochane, a jeszcze lepszą opcją będzie wykorzystanie olejku. I tutaj uwaga, suche cery, nie bójcie się, to będzie odrobineczka, żeby tylko ten płaszcz hydrolipidowy wspomóc, czyli na przykład używamy sobie ukochanego olejku, ważne, żeby był niekomedogenny, czy mieszanki olejków z witaminą E, dosłownie 3 kropeleczki na całą twarz i szyję i do tego dodajemy taką porządną kroplę kwasu hialuronowego, 5% gęstego, tak jest najlepiej. I powtarzam, może to być dodane do Waszego własnego, ulubionego specyfiku. To jest najsilniejszy nawilżacz natury, więc on już powinien naprawdę zmienić reguły gry dla cery odwodnionej. I tutaj słowo o kwasach. Jest taki może i paradoks, że kwasy silne są też silnie odwadniające, więc powoli, a może i szybko nawet kosmetyka odkochuje się w tych drastycznych kwasach. Natomiast kwasy w mniejszych stężeniach, też ważne jaki typ kwasu, z kolei bardzo silnie nawilżają, przyciągają cząsteczki wilgoci, czyli mówiąc mądrze, są higroskopijne. I tutaj na przykład, tak jak mamy w tym naszym toniku, nektarze, mamy glukonolakton i kwas laktobionowy, to są łagodniuteńkie kwasy, które pięknie rozjaśniają i będą działały właśnie na różne niedoskonałości również, ale mają tak dobrane stężenie, że będą to robiły mądrze stopniowo i wyniki będą lepsze niż zastosowanie przesadnie silnych kwasów. Tego odwodnionej skórze robić nie wolno. Jeśli chodzi o serum, skóra odwodniona, jeśli ma takie właśnie wykwity, to na razie będzie musiała zrezygnować z gwiazdy anti-agingu, czyli retinoidów. Tutaj co prawda mamy bakuchiol i opuncję figową, które są wyraźnie gojące, ale poczekamy, aż te problemy skórne zostaną wyleczone. Natomiast z takimi jednych z najlepszych, najbardziej wspomagających substancji będą peptydy biomimetyczne, które będą tutaj bardzo silnie uwadniały, tak zwany heksapeptyd Botox-like, poza działaniem rozkurczowym, przeciwzmarszczkowym. Ta wilgoć będzie docierała do najgłębszych warstw skóry, a tutaj będziemy powodować lipogenezę, czyli wypełnienie podskórnej tkanki tłuszczowej, czyli ta biedna buzia zacznie wyglądać mniej biednie. Jest jeszcze tutaj kwestia masażu. Skóry odwodnione, jeśli właśnie są te problemy skórne, szczypanie, jakieś wykwity skórne, nie będą masowane na razie. Właśnie musimy poczekać na wyleczenie, a później zaczniemy delikatnie masować, czy to dłońmi, czy jeżykami, czy gua sha, czy wspaniałym rollerem galwanicznym. Tak wygląda protokół postępowania i gdybym miała wybrać to, co jest najważniejsze chyba w pielęgnacji, to bym stawiała na nutrikosmetykę, czyli na uzupełnienie kolagenu, koniecznie z siarką MSM jako podbijającą znacznie jego skuteczność i przeciwzapalną, bo to, jak zadziałamy od środka, determinuje gro sukcesu. Pijemy, unikamy też substancji takich silnie prozapalnych, czyli dużej ilości nabiału, słodyczy, szczególnie tych gotowych i prostych węglowodanów. Nie znaczy, że musimy o nich całkiem zapomnieć, ale ograniczmy je na rzecz dobrych tłuszczy, takich zdrowych i na przykład z awokado i diety głównie warzywnej, mogą i powinny być tam również rybki. Jeśli chodzi o cerę suchą, to protokół postępowania nie będzie się bardzo różnił, ale musimy pamiętać, że cera sucha to typ cery, który może cieszyć się doskonałym zdrowiem i nie ma tak naprawdę w tym, że ona jest z natury sucha, nic złego, jeśli właśnie podejdziemy do niej odpowiednio. Czyli znowu te kwestie dietetyczne są takie same, jeśli chodzi o uzupełnianie budulca skóry, czyli tego naszego słynnego kolagenu, ale też biotyny, siarki MSM, cynku, koniecznie witaminki C, to wszystko powinno się znaleźć w składzie kolagenu, zanim pomyślimy o dodatkowych ozdobnikach. Powinien też być w takim specyfiku i tutaj jest kwas hialuronowy. No to tutaj ta nutri-kosmetyka jest tak naprawdę taka sama. Znowu bardzo uważamy na mycie, żeby ta nasza po prostu zdrowa, sucha skóra nie przerodziła się w suchą, odwodnioną, czyli znowu w tej chwili kosmetyka tak naprawdę stawia na olejki micelarne, nawet nie płyny, jako najskuteczniejszą formę mycia, a zarazem idealnie respektującą płaszcz hydrolipidowy. Tonizacja absolutnie konieczna. Dlaczego? Bo zakwaszenie skóry do odpowiedniego pH powoduje, że ona po prostu przestaje tracić ciągle przeznaskórkowo wilgoć i jest bardzo receptywna na wszelkie serum, na wszelkie substancje odżywcze, które zastosujemy. I tutaj skóry suche jak najbardziej mogą i powinny używać peptydów, ale też powinny zastosować sobie, to jest raz na 2 albo 3 dni, retinoid HPR, to jest forma delikatna, niedrażniąca retinolu, a zarazem o bardzo wysokiej skuteczności. I tutaj będzie ta skóra rzeczywiście coraz grubsza, bo mocno pobudzamy produkcję kolagenu, działanie anti-agingowe, działanie antyzmarszczkowe, bardzo, bardzo pożądane, tylko że trzymamy się tego protokołu, że nie częściej niż co 2 dni na wieczór. I znowu ta sama historia z kwasem hialuronowym, to jest najsilniejszy nawilżacz natury, bardzo, bardzo wydajny, tylko że jego sekret jest taki, że zawsze mieszamy go z czymś, gdzie jest odrobineczka albo więcej czegoś tłustego, fazy tłuszczowej, żeby zamknąć tę wilgoć i żeby nie tworzył skorupki na skórze. I tutaj częstym błędem, gdzież ja mam mój kwas hialuronowy, tu się schował, częstym błędem jest po prostu używanie za dużo. On jest gęsty, wydajny, Nie chcemy sobie tworzyć tutaj takiej skorupki. I skórę suchą, zdrową jak najbardziej możemy masować wszelkimi sposobami. Będzie kochała jeżyki, będzie kochała roller, głasza i oczywiście bardzo, bardzo ukocha nasze dłonie. A jeśli chodzi o krem, jeśli nie chcemy tych wszystkich wypełniaczy i polepszaczy, które w ogromnej większości kremów się znajdują, to bierzemy ukochany olejek, a najlepiej mieszankę olejków. Mieszamy parę kropelek z kwasem hialuronowym, w zagłębieniu dłoni robimy sobie wspaniały krem. I jedna i druga cera będzie absolutnie słabo tolerowała wszelkie zapachowe substancje syntetyczne. Myślę, że powiedziałyśmy sobie tak naprawdę już wszystko. Warto pamiętać też, że pielęgnacja obydwu typów cer nie powinna być szalenie skomplikowana, szczególnie w przypadku odwodnionej. Nakładanie dużej liczby specyfików, szczególnie jakichś takich ciężkich, ciężkich podkładów, nigdy jej nie będzie służyło, czyli substancje czynne w prostej formie będą tutaj najlepsze. A ja Wam życzę pięknej i zdrowej skóry.